Cześć, witajcie na kanale Marzena i Marek. Marzena właśnie idzie po kalendarz, przyniosła swój kalendarz dzisiejszy, ale się ja otwieram.
No, ja przyniosłam swój i twój, no, znaczy nasz, ale dzisiaj jest piąty.
A dzisiaj jest w ogóle... Słuchajcie, u nas już 6 grudnia, dlatego że nagrywaliśmy TikToka.
A właśnie widzicie ten bałagan.
A dzisiaj jest piątka, nie wiem gdzie jest ta piątka, trzeba znaleźć piątkę.
Tak, bo ona jest na drugim klocuszku. Tu widzicie bałagan po nagrywaniu TikToka. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy tam można było znaleźć.
Ej, ale najfajniejsza rzecz była tu, w tym.
No, tu była super.
To wpadajcie teraz na TikToka i zobaczcie, co Marzenka dostała od Mikołaja.
No, to był super prezent, o nim marzyłam. O, ale ładnie.
Choineczka.
A ty, ja sobie też coś założę.
To.
O, a ja to, dobra, nie, ja tę czułenkę.
Dobra, to zaczynamy od mojego kalendarza. Michasia, cię piąteczka, to mi
Piątka
To moment,
pomóż.
tu.
musicie zmienić lokalizację, to żeby było dobre światło.
Czemu?
Ok, jakiś krem?
Jakiś kremik, krem na noc odbudowujący.
Pokaż.
No, czyli taki odżywczy krem na noc, bardzo fajny.
To ja w takim razie otwieram moją piątkę. A gdzie jest piątka? Tu jest. O, wiem co będzie. Duży cukierek na pewno. Uwaga. Michaśka już otwierała?
Tak.
O nie, mały, ale w wielkim papierku.
Nie, no ja liczę, że 6 będziesz miał super kartę do sklepu, bo...
Tak. No.
To już jutro.
No.
Aż bym chętnie otworzył jak Michaśka tyle.
To teraz co?
Teraz to ta otwiera.
Teraz tatuś.
To teraz ja muszę sobie usiąść, a Marzenka przejmie kamerkę.
Aha. Ja przyjmuję kamerę, a ja wam jeszcze chciałam powiedzieć, że ja na przykład jak jest ten kalendarz, bo żeby nie było, że ja marudzę, że takie małe te rzeczy, ja bardzo lubię z kalendarza adwentowego potem takie miniaturki brać ze sobą na przykład na jakieś wyjazdy, ostatnio na wakacje czy ferie.
Na wakacje.
A papucie pokazywałaś?
No na razie się muszę wstrzymać.
Patrz, jaki fajny papucie.
Uwaga! Tak, papcie już były pokazywane, ale Marek, papcie to nie twój rozmiar chyba.
Założona? Nie, 40.
To chyba bardziej mój.
Dobra, dzisiaj jest piąty, nie?
Tak.
Michaśka już wyczaiła, gdzie jest piątka.
Piąteczka. Ciężka, lekka.
Lekkie, czyli będzie tak.
A.
Obstawiam żelki, bo to...
Ja obstawiam, stop. Co to może być?
A ty wiesz, co tam jest?
Łamigłówka? Nie, no ciągle to mówisz, że
Słuchajcie,
Nie, chyba.
łamigłówka zawsze. No żelki na pewno będą.
ostatnio był antyperspirant w kamieniu. O.
A tam teraz tam...
Słodycze! Proszę. Takie oto ładne.
Ale co to jest w ogóle?
Taki boksik, nie wiem co to jest, ale już to kiedyś Michaśka miała, nie?
Tak, kiedyś to miałam, no.
Tak? Dziwne.
A dzisiaj tylko taka jedna rzecz.
To dzisiaj na słodko, Marek.
Tak.
O, tu się otwiera i tu jest chyba niespodzianka i jedzonko.
A co jest do jedzenia? To jest krem czy...
A co jest za niespodzianka? Niespodzianka?
A nie, tu są same słodkości, tu jest czekolada.
Pokaż. A można się poczęstować?
Oczywiście.
A pokażesz niespodziankę?
Dziękuję. A, bo to są takie...
Chcesz się przestać?
Nie, na razie nie.
A tu jest niespodzianka.
Czekoladowe.
To jest słupka?
Co? Puzzle.
Nie. O, krówka.
O!
Aha, to jest taka figurka.
Dobryloczka może być. O, popatrzcie. Czyli dzisiaj... Ej, ona głową rusza. Takie coś dzisiaj było.
No, także dzisiaj Marek tak inaczej.
Dzisiaj na słodko.
Dobra.
A i trochę szósteczka tutaj jest.
A szósteczka to do Marzenki będzie.
No i a propos ozdób różnego rodzaju, świątecznych, nieświątecznych czy zimowych, to są tak. No tutaj te trzy kopuły Marek wypełni je sobie na razie takimi ozdobami. To jest bombka, ale włożył ją w kopułę. No tutaj.
To jest w sumie chwilowa dekoracja.
Ale gdzie to? Czekaj, bo tu jeszcze jest efekt świetlny.
Tu, ja ci powiem.
<laughs> To Marek...
Taram.
A u góry chyba też, nie?
Też, ale wiecie, to jest takie... Powiem szczerze, Marzena powyciągała w ostatnim vlogu, widzieliście dekoracje.
Ho, ho, ho.
Nie chciała już tego wynosić, chować, więc ja stwierdziłem, że taką chwilową dekorację zrobimy, ale świąteczna dopiero będzie zrobiona.
Ale czemu to już jest bardzo klimatyczna, ci powiem. I jeszcze do tego te świecidełka.
Ale ona jest taka, wiecie, powtarzalna. <laughs> Marzena to się jakieś kartony obala.
Aha. <laughs>
Także ona jest bardzo powtarzalna jak w tamtym roku, więc trzeba coś będzie zmienić, aczkolwiek w tym roku chyba nie będziemy aż tak szaleć, nie?
Nie, mamy tyle tych ozdób. Ja uważam, że trzeba to...
Tak. Ja w ogóle wymyśliłem coś takiego. Jak się przeprowadzimy na nowe mieszkanie, gdzieś w wakacje, to wtedy zaczniemy od choinki. <laughs>
Zwariował. Nie, nie, nie słuchajcie Marka, bo...
Nie no, żartuję. Ale gadałem tak wczoraj.
No gadałeś, ale wiecie, na Marka gadkę trzeba wziąć poprawkę, bo on nie zawsze tak, wiecie, mówi stuprocentowo.
Ciepło mi się. Mhm. Bo nie zawsze jest, wiecie, normalny.
Nie, ale po prostu bardzo lubi sobie żartować i takie, wiecie, kawały tutaj prawi. Natomiast no to mnie się bardzo podoba i na teraz jest fajne. Wiadomo, że do świąt jeszcze kilka tygodni, a to już powolutku, powolutku zmieniamy dekoracje. Dobra, to lecimy. Witamy się ponownie. Już jesteśmy w innej lokalizacji.
Wstałej.
Marek, co tutaj kombinujesz?
Montuję prowizoryczne oświetlenie.
Ale naprawdę aż tak?
Co, było mnie widać?
No było cię widać, ale czemu to tak?
No bo tu będzie wisiało, a tu kabelek dojdzie.
Aha, dobra. Jest prąd, to trzeba dać światło, nie?
Tak, i najlepsze jest to, że słuchajcie, tu, popatrzcie.
A patrzcie, jaki mamy jeszcze... Zaraz.
O krześle za chwilę, ale popatrzcie, już się ładnie złamało, no. Takie chińskie jakieś patenty.
Się złamało. Kto to złamał?
Och, a nie wziąłem pilki zapasowej, to jest najgorsze.
Się złamało.
A co do krzesła...
No to tak... Właśnie, krzesło jest, słuchajcie, bardzo, bardzo zacne, bo...
Ja opowiem historię. Nie. Ja mam 42 lata, a to krzesło jest na 100% ode mnie starsze, czyli ono będzie miało przynajmniej 42 lata, jak nie więcej. I już ono służyło przy poprzednim remoncie, a teraz specjalnie transportowaliśmy je tu na mieszkanie, żeby przy tym remoncie było. I się przydało choćby do tego, żeby zamontować tą lampę.
Właśnie, bo my nie mamy żadnej drabinki, ale przepraszam, jeszcze Wam pokażę, jak ono jest powiercone.
To jest w ogóle krzesło, to jest taboret od mojej babci.
Także...
A w ogóle włączyłaś w ogóle mikrofon?
Tak. Nie, nie włączyłam.
To może być dziwny głos, bo to jest taki pogłos.
A tak, to już teraz nie. Tu remontujemy. Czy mam Ci pomóc? <laughs> Znaczy remontujemy. Wiesz co, może ja przytrzymam to. Także widzowie, jak już będzie jasno, to Wam pokażę, że się udało zamontować
Nie, to ja... Pierwszą lampę.
jakąś tam żarówkę.
Tadam! Lampa zamontowana, piękna salonowa.
O, uwaga, teraz test.
O!
Wow!
Jak dyskoteka.
No pięknie świecimy. No ładnie, ładnie. To jest taka LEDowa, nie? Czy jak?
Nasza stara, słuchajcie.
Stara nasza lampa.
A Marzena chciała je wywalić kiedyś, zanim jak zamontowaliśmy, wiecie, ten duży plafon w kuchni.
Nie no, bo to było razem z obudową. Myślałam, że już się do niczego nie przyda.
A tu proszę.
A tu widzicie, proszę, jak świeci. Teraz gdzie jeszcze montujesz, Marek?
W przedpokoju chyba.
Jeszcze masz jedną i...
No i tą drugą chyba u Michasi na razie w pokoju, chyba że to mi się tutaj znowu złamie, bo to jest taki patent jakiś.
No bo wiecie, jak zaczniemy remont faktyczny, to tu potrzebne jest światło, bo w ciągu dnia jest widno przez kilka godzin. Jeszcze zależy od tego, czy jest słońce, to wtedy jest ładnie, jasno, no a tak jest ciemno.
No.
Więc trzeba doświetlić. Dobra, udało się. To teraz idziemy montować następne.
Dobrze, w pokoju. A najlepsze jest to, słuchajcie, że nie wiem, gdzie jest włącz.
Wow!
A tu jest!
O, i włącznik się znalazł. I światło jest. To proszę, dwa w jednym.
A szukałem, słuchajcie, myślałem, że to tu jest. A tu ty... Aha, wiem co to jest. To jest ten układ hotelowy. A czy korytarzowy też, że jednym możesz włączyć, drugim możesz włączyć.
Czyli?
O.
A tamten wyłączysz? Sprawdź.
No wyłączę. Pyk.
Trzy.
O.
<laughs> Ale z nas inna.
Aha, bo tu nawet jakaś taka strzałka nie jest. Dobra.
Dobra, wszystko już wiemy.
Montujemy trzecią lampę.
Trzecia lampa. No i ostatnie światełko to jest łazienka.
Łazienka.
No pięknie. A tam lampa nasza, Marek.
Tak.
Tak, tak.
Zostawiasz krzesełko. O proszę, jaki my tu mamy zestaw.
No oczywiście.
Jedno krzesełko, drugie, lampa, ty. Można imprezować, nie?
Stół i można jeść. No.
Jeszcze tylko dekoracje i tyle. Świąteczne.
Dekoracje świąteczne, choineczka.
Choineczka.
Tylko trochę jeden jest mankament, że tu jest zimno.
Zimno. No i można by włączyć ogrzewanie podłogowe.
Ale pierwszy raz widzę, jak to faktycznie wygląda, bo tu zawsze było najciemniej.
Tak, można się przyjrzeć teraz dokładnie.
Ta lampa będzie docelowo wyżej.
Która lampa? Aha, no tak, tak, lampa będzie wyżej, to wiadomo.
Tak. Tylko muszę przynieść odpowiednie sprzęty, bo mi się złamało. No tak to jest.
No, co ci złamało?
No ten plastik chiński.
Aha, no tak. No i brakuje jeszcze kilku lamp, prawda?
Oje, duża no, żarówek bardziej.
Do mnie, do waszego pokoju i do garderoby.
Właśnie.
To teraz je policzymy i kupimy, nie wiem, gdzieś tam w Obi czy gdziekolwiek.
Nie no, do Obi jedziemy, bo jedziemy po co?
Po tej dobroci właśnie.
Tak, po Gwiazdę Betlejemską.
Obiad powoli się robi. Zajrzymy, co tam jest z daleka, bo zaparuje mi obiektyw. O, właśnie się to stało. Robią się pałeczki z kurczaka. Dobra, musimy poczekać, aż się trochę odparujecie. O, już schodzi. A ja wam pokażę, co dzisiaj znalazłem w szóstce. No niestety szóstki nie otwieraliśmy na nagraniu, ponieważ nagrywaliśmy Kolejnego TikToka, nowa faza. Znaczy nowa faza. To nie jest nowa faza, aczkolwiek po przerwie ponadmiesięcznej wróciliśmy do TikToka. Także możecie zajrzeć, zapraszamy. I popatrzcie, co było. Mówiłem, że będzie karta na wypasie.
Ale na 10 zł, no. Dużo.
No dycha, miało być więcej, nie? O, Michaśka.
No, ale może być, ale ja dzisiaj choinkę.
A co ty masz na głowie? Choinka, szkoda, że nie świeci teraz, tak myślę. A ty co miałeś ciekawego?
No, szkoda. Tatuaż i tutaj narysuję, już zrobiłam z Harry'ego Pottera.
O, na bogato.
Gumkę, śnieżynkę.
No, a u mnie, słuchajcie, Mikołajek, jak to przystało na 6 grudnia. I dyszka na karcie do wykorzystania.
No to też dużo nawet jak na szóstkę.
A miało być 700 maksymalnie.
A może na 24 będzie dużo.
Ale tu może jeszcze będzie, a tu będzie kolejna dycha, zobaczycie. A za chwilę Marzenka otworzy kalendarz, tylko coś tam jeszcze w pokoju robił Michaśki. A Michaśka już tu przygotowała. Marzena, może Michaśka otworzy twoją szóstkę?
Tak.
Dobra, to Michaśka otwiera.
No i zobaczmy, co tutaj będzie. O, ciężkie.
Ciężkie.
Wow, róż.
Róż.
No.
No to pięknie.
Jak wy to rozpoznajecie? Róże czy inne rzeczy? O.
No wiesz, kobitki to mają. O, jaki ładny.
No.
Bardzo fajny kolor naturalny, dobra.
Dobra, to ja zmieniam pozycję i Marzena otwiera dzisiaj szósteczkę.
Szósteczka. Szóstka, tak? Dzisiaj mikołajkowo.
Ciężka, lekka.
Bardzo lekka.
No naprawdę?
Łe. Michaśka wie, co
No.
Ja nie pamiętam już.
tam jest. Ja, ty nie pamiętasz.
Nie.
A, ściemnia, słuchajcie.
Pamięta, Co? Ej, co to jest? Wow, ale brązo. Jej. Wow. <laughs> Dzisiaj biżuterię dostałam, ale śliczne. Dziękuję, Mikołaju.
Mikołaj, gdzie jesteś?
No, gdzieś tu stoi, siedzi i tak, ale serduszko z takim czerwonym kamyczkiem.
Nie wiem, czy tu widać. O, widać, teraz widać.
Piękne. Widać?
Widać, no.
O, dziękuję bardzo.
To Mikołaj pojechał.
No.
Nie wiem, który to ten Mikołaj. A, dziękuję bardzo. No to trochę...
Dzisiaj zielona wkładka.
Ja widzę, że tu jest ten Mikołaj więcej zainwestował niż ja, no.
Tak? Ale to nieważne, ile jest zainwestowane.
Za chwilę założę sobie bransoletkę, ale bardzo ładna. Właśnie podoba mi się w ogóle ten wzór teraz. Takich jakby łączonych, no ja to nazwę spinaczy, ale właśnie takie...
No.
Ale ciekawe, czy będzie dobra rozmiarowo. Ale...
No, sprawdź.
Ale to jest właśnie bardzo fajne, bo ja mogę sobie na jakiekolwiek oczko to zapiąć.
Aha.
Także to no problema z papas.
Dobra.
Nie ma tu siódemki, tu. Ej.
Nie ma siódemki.
Jak nie ma siódemki?
Nie ma. Naprawdę nie ma.
No mów, jest siódemka, to będzie tak...
A, tu, stop.
Dobra, nie wyciągaj, bo ty już...
Ale chcę sobie tylko sprawdzić.
Słuchajcie, ja wam coś zdradzę. Michaśka ma taki patent, że ona widzi, co robi? Podgląda.
No wszędzie już tak nie zaczęłam.
A to są takie dziecięce patenty.
Tylko w jednym kosmetycznym nie zaczęłam.
Nie?
Nie.
To jest taka ciekawość dziecięca. Też tak chyba robiłeś.
Ja wam powiem, że za moich czasów kalendarz adwentowy to był rarytas i miałem kiedyś dwa.
Za na wiele, wiele lat. I powiem wam, to takie wypasione były. Jedno to było z takim Mikołajem, że jak się go pociągł za sznureczek, to on tak rękami jak pajacyk robił, a drugie to był taki zamek jakby, naprawdę, ale za komuny to wiecie. Kalendarz adwentowy to był rarytas.
A ten i ta komuna. Pięknie. I tu jest fajne to, że mogę sobie, wiecie, przepiąć, jeżeli będzie za duże, czy tam małe, to można sobie zawsze poprzepinać i wyregulować tak tą bransoletkę.
Ale uciekać ręką. Ale widzowie chyba nie widzą, powiem ci, tego serduszka.
To bardziej wyglądało jak jabłko.
Ojejku. Czekajcie no, może teraz.
Uwaga. O, teraz coś, teraz widać. Teraz dopiero widać. Zatem w kolejnym vlogmasie zobaczcie kolejne okienka i co się w nich znajduje. To ja wam jeszcze pokażę tu dzieło Michaśki. Całe złożyła. Zajęło jej to, słuchajcie, jakieś dwa dni. 2 dni wszystko już jest zmontowane. Ładnie to wygląda, a tu jest lektura, którą męczy, albo czytanie, jak to nazwać, już jest na której stronie? O, daleko gdzieś. Na stronie 103. No, jak ci, Michaśka, idzie czytanie opowieści z Narni?
Bardzo dobrze, mamy ją na jutro.
Tak, na jutro macie?
No, na poniedziałek, no.
Spoko, zdążysz.
Zdążę, zdążę.
A tu jeszcze będzie teraz zrobiona klatka George'a. George'a, który się przed chwilą znowu zlał za biurkiem. Naprawdę. George, dorzuci druga akcja twoja. Gdzie ty jesteś? Pokaż się nam.
On jest już w pokoju jest, a tu jest.
A, tu jest. O, i wyszedł. Wyszedł George'uś. O, nerwowy. Dobra, kamera znika, bo George nie lubi kamery.
Tak, nie lubię.
Jak tu nagrywamy, to George ma od razu tupanie, nie?
No pamiętasz, jak kiedyś nagrywaliśmy jakiś tam challenge? No tak tupał.
Tupał jak nic. Ale bardzo ładnie ci to wyszło, powiem ci.
No.
O, dosyć duże, spoko.
Tak jak z Ikei woreczki.
Bo będę robiła, tak, zakupy mamy section. Będę robiła pierogi i później chcę sobie zamrozić, chociaż my mrozimy pierogi w pojemniku, nie?
Lepiej, bo się nie kleją.
Bo się nie kleją, bo już mamy takie, wiecie, doświadczenie,
Można je przełożyć papierem.
że w woreczku nam się skleiły, ale fajne, bo tak nie byłam do końca pewna, czy będą to te, o których myślę. No ale dobra, 3-6 litra sprawdziły się. Także zakupy w Action, szybko Wam pokażę.
To ja może z tamtej strony pójdę.
Znowu, <laughs> dobra, idź. Takie płyny, bardzo je lubię. To jest już, kupuję chyba już kolejne opakowanie, trzecie czy czwarte.
Od lata jakoś, nie?
Do szyb, czyszczenia szyb. Ja lustra czyszczę tym, drzwi mamy szklane, także spokojnie, naprawdę się sprawdza super. I kupiłam taki uniwersalny do wszystkich powierzchni różnych, także też wypróbuję. Ręczniki papierowe, no ja jestem bardzo zadowolona z tych ręczników. One są grube, mięsiste. Jeden ręcznik wystarczy naprawdę na... No. Natomiast jak w porównaniu z innymi, to musicie wziąć 4 listki takie, żeby...
To racja.
I to też nie za bardzo. Taki wzięłam słoik. No wiecie, on jest taki Merry Christmasowy. Lubię taki całoroczny oczywiście.
Ale całoroczny.
Tu ma uszczelkę fajnie, więc można tu przechowywać różne rzeczy. No ja go wzięłam z myślą o jakichś ciasteczkach, wiecie, pierniczkach i tak dalej, które wkrótce też będziemy na pewno piekli. Papier do pieczenia, bo nam schodzi, bo ostatnio nawet No, dużo pieczemy.
Pizzę robiłaś.
Pizzę robiłam, gdzieś jest ta pizza, jeszcze tu na kolację będzie odgrzewana. Gąbeczki takie, to wiadomo, paputki, ja uwielbiam, no uwielbiam. Słuchajcie, ja takie papcie, dla mnie to są papcie w sumie jednorazowe. Czasami je piorę i wtedy jak coś z nich jeszcze zostaje, to chodzę <laughs> po wypraniu, a czasami one się po prostu w tym praniu, wiecie, już tak odkształcają, że... Ale dzisiaj w klimacie one były po 10 zł mikołajkowym, także...
Czy Mikołajki.
A że ja lubię papcie, takie serwetki motywem świątecznym, powiedzmy sobie. Ale to co jest, to ja już chyba...
A to Marek wziął. Takie to są takie kruche ciastka.
A co to jest takie? Aha! To są takie herbatniki, tak?
No.
Ale wiesz co, one są jeszcze tutaj pakowane.
Tak, bo to są takie do herbaty.
Zaraz, bo wiecie, chcę się dostać i jak to zwykle bywa, nie mogę, nie?
Przynajmniej takie na opakowaniu.
Aha! Ty słuchaj, to są fajne takie do kieszonki na spacerek.
Nie, na spacerku nie wolno podżerać.
Nie?
Ale do kawy można.
Do kawy można. Ja wzięłam dwie takie saszetki zapachowe do szafy. Zawsze używam takich, wiecie, przeciwko molom, ale mówię, spróbujemy. Ta jest...
Lawenda czy nie?
Nie, to nie jest lawenda, to jest frosted berry, czyli mrożone jagody.
Mrożone?
No frosted, no mrożony.
Aha.
A tutaj mamy coś winter frost. Dobra, nieważne. To też mnie nie pytajcie, <laughs> bo ja tego nie kupuję.
A z ciekawości wziąłem takie Oreo. Pierwszy raz spotkałem Oreo w takim batoniku. Nawet nie wiem, co to jest.
To jest takie ala pierniczkowe chyba, tak?
No takie te kanapki jak takie są.
Aha, tak, takie kanapkowe, wiecie, no Marek. On zawsze, wiecie, bierze coś słodkiego pod pretekstem, że on chciał spróbować, on chciał spróbować.
A to jest znane i wypróbowane już.
To jest znane i wypróbowane, bardzo dobre, orzeszkowe. Tego nie jadłam jeszcze, Milka. Aha, z takim dodatkowym tym sosem czekoladowym. I teraz historia tego zakupu. Co to robi w moim domu? <laughs> Wiecie co? Przyszliśmy do domu i rozpakowujemy teraz zakupy. No i tak. Ja mówię, i teraz świeczka. Mówię, Michasiu, kupiłaś świeczkę? Nie. Marek, kupiłeś świeczkę? Nie. I okazuje się, że nikt świeczki nie wrzucił do koszyka. Jakimś cudem jest skasowana, bo na Paragonie wybiło tam 2 złote.
Była, 2 złote.
I okazało się, że świeczka. Skąd ona się wzięła w koszyku? Jakim cudem ją skasowano i
Michaśka coś wie o świeczce?
No nie no, ale taka jakaś świeczka, no.
znalazła się w naszym...
Ale ładny nawet kolor.
I ostatnia rzecz, to już tatuś musi się pojawić,
Tak, ale wiecie co jest najlepsze, że ja mam te same skarpetki.
żeby to wyjaśnić.
Te same ja mam.
Te same?
No, od babci właśnie dostałam.
Tak?
Tak?
Tak.
Dobra, to ja opowiem historię tych skarpetek.
To chodź tu do nas.
To pokażę, ja powiem, bo ciekawiej.
Tak? Ciekawiej, proszę.
Ja kupiłem pod koniec listopada te skarpetki jako prezent mikołajowy.
1 grudnia chyba nawet.
Nie, kupiłem pod koniec, tydzień temu w sobotę, no.
Tak?
Kupiłem i wiecie, dzisiaj piszę do sprzedawcy, kiedy przyśle mi skarpetki.
Aha, to są takie same. Zobaczcie. No i co?
A sprzedawca mi dał informację, że już ten wysłał. No i Marek, wiecie, tak trybi, trybi, no ale jak wysłał, skoro nie ma skarpetek? Patrzę w aplikacji paczkomatu, nie ma.
I ja potem mówię, Michaśka, jak będziemy w aucie, to przypomnij mi, żeby sprawdzić w bagażniku. I one były w bagażniku. Bo Marek je odebrał, wrzucił do bagażnika i zapomniał o skarpetkach.
Brawo.
No i teraz proszę, jak znalazł prezent mikołajkowy w postaci skarpetek.
Ach, no naprawdę,
Skarpetki.
Ale to pasuje, dzisiaj jest Mikołajki.
Marek, tak to zmasz. No tak.
No!
No to proszę, prezent. Możecie sobie wybrać.
Ale to chwila, można sobie wybrać? To Michasia ma pierwszeństwo.
Tak. Bo ja nie lubię takich, ci powiem.
To ja te.
To syno idę z drugiej strony? To które wybrałaś?
To te, te i tyle.
Pokaż.
A ja bym chciała jedną wybrać sobie.
O, takie.
Ale ładne, no.
No ładne.
To którą?
Zresztą one są wszystkie ładne, kolorowe, ale wiecie, mnie się te jakoś tak spodobały.
No ładne.
Reniferkowe.
A ja nie wiem, czy one są w ogóle bawełniane.
O, to te takie. O nie.
Mają dużo bawełny?
Czekaj, ja ci... 85% bawełna.
A to dużo.
Ale fajnie się tu naciągają, bo wiecie, ja nie lubię takich ze ściągaczami mocnymi.
A ty tata jakie chcesz?
To jakie mi zostały?
Możesz takie wybrać, jakie chcesz.
No to te dwie.
Okej.
No jak...
No nie, to ja wypadłam na tym najgorzej. Dobra. Fajnie, że... A teraz zapraszam Was na deser jeszcze. Zanim to wszystko...
Tak.
Znaczy musimy najpierw to uporządkować.
Ale to jest ten deser chyba.
Tak, to jest ten deser.
Aż to muszę sprawdzić, co to jest.
To takie przekładane, wiecie?
Ale tu jest za to coś, co Marzenkę pociąga.
No. O.
Czyli jej deser chia.
A tak, deser chia, łyżeczka.
Ja.
A co jest na górze?
A, zgadnij, zgadnij,
Mus jakiś.
Nie wiem, mów.
Izabela.
Truskawki, jagody i tyle.
Nie, to są... Nie, to nie jest to.
Tak, truskawki, jagody.
To bardzo dobrze Michasia odgadła. Truska.
Moment, złe światło macie.
Jej, trochę mi się to zmroziło chyba.
No, ej, patrz.
Czekaj.
Taka żelatyna.
Nie, to się stężało.
Stężało.
Dobre?
Nasiona chia z serkiem mascarpone i tu taki mus truskawkowo, jagodowy.
No, borówkowy.
Borówkowo, amerykańsko.
To na dzisiaj to już tyle. Dajcie łapkę w górę i widzimy się w następnym vlogmasie. Pa!
Pa!
Pa, następne okienko będziemy mieć tata.